Jesteśmy w gierce. Witam serdecznie wszystkich. Monsterek. Pierwsza w nocy. Jest dobrze. Jest duży game changer. Oczywiście duży game changer. Mamy dziewięć dni premium. Pierw kupiłem na siedem dni, tylko i wyłącznie po to, żeby móc sobie kupić wyspę. Po czym odblokowałem kilka achievementów i dostałem na trzy dni. No to mamy <laughs> dziewięć dni łącznie. Jest gitara. Następnie zakupione dzienniki i jedzonko. Lecimy sobie na Hor Hornbeam Wood. Hornbeam Wood. Zobaczymy, co tam się będzie działo. Żółty region. Trochę builda zmieniłem, żeby troszkę szybciej te moby pobijać. No myślę, że będzie dobrze. Musimy się dostać... Jesteśmy tutaj, J-Wood i Hornbeam. Kurde, muszę sobie jakoś tam przejść. Dobrze. Jesteśmy na naszej mapce Hornbeam Wood. Co my tu mamy ogólnie? Jakąś skrzyneczkę. Te dwa punkciki. No tym razem bez łowienia sobie polecimy. Lecimy, zbieramy dwie godzinki. Zobaczymy, co z tego będzie. Tak jak mówię, chcę jak, naj, jak najbardziej tylko się martwić o, o mac trzeciego, nie zbierać czwartego, bo to teraz będziemy troszkę szybciej to bić. Jak mówię, trochę tego builda troszkę zmieniłem. Dałem mu toporek z, z latarnią. To dobrze mówię. Jak to działa? A, dobra. I to się otwiera i to zjada expika. Dobrze. Ciekawy jestem tych dzienników, po ile one będą chodzić wypełnione. I czy też kupiłem ich wystarczająco, bo nie wiem. <clears throat> Po piętnaście sztuk kupiłem. Przyznaję się, doradził mi ChatGPT. <laughs> Bo od razu zobaczyłem, że z jednym chyba nie ma sensu, bo tam było coś, coś trzy przecinek dwa chyba kilograma. No i, i od razu się zapytałem czata G P T, czy kupić ich więcej, nie? Tak, kup około tam chyba trzynastu do piętnastu mi powiedział, jeżeli chodzi o dwie godziny farmy. Zobaczymy, jak, jaką, jaką wiedzę posiada nasz chat G P T, nie? Przedtem ma attack speed, kurde, z tym toporkiem i z tą latarnią. Naprawdę. Bije to znacznie, znacznie szybciej. Zjadłem sobie ciacho, wszystko, tak, tak. Szkoda, że tutaj nie mamy rybek, no ale nie będę narzekał, mamy to premium, zobaczymy jak, jak to się wykalkuluje. No tylko, że totalnie bez ryb, no bo tutaj na tej mapie, no gdybym chciał, chyba nie ma jeziora. Żadnego, nie? No jak najwięcej tych, bo to z-, zwiększa znacznie szybkość zbierania. No to to jest super. Ogólnie w dzienniki, dzienniki kosztowały mnie po piętnaście sztuk. A, momencik. Mam dwadzieścia siedem klocków. No tak średnio trzydzieści tysięcy za, za, taką, za takie piętnaście sztuk. No to macie raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No to sto pięćdziesiąt tysięcy kosztowały mnie dzienniki. To sobie też odliczymy te dzienniki. Przecież to nie ma sensu odliczać, no to jest inwestycja, no przecież inwestujesz po to, żeby zarobić, no panie drogi. Na logikę, nie? Jakieś to łowisko, nie, nie wiem o co chodzi. Dzienna premia, dobrze. Bardzo mało brzozy tu jest. Ej Boże, kasztanowca, przepraszam, kasztanowca. <clears throat> Ale wilczków coś tam jest. Też taki spotek nie za bardzo, ale <clears throat> przejdziemy sobie tak kantami.
Na środku pewnie ktoś będzie farmił, ale tam tą skrzyneczkę trzeba też podnieść. Przejdźmy sobie tam bardziej na środek, żeby więcej mieć mobków, a nie po jednym wilczku. No, tu na przykład mamy już dwa drzewka, to już ładnie wygląda. No i trzeciego naprawdę dosyć szybko zbiera, a ten czwarty już tak monotonnie to idzie. Myślę, że to najlepiej jest, ma się narzędzia trzeciego, trzecie bić, ma się narzędzia czwartego, czwarte bić i tak do tego kurde piątego, żeby chociaż te, te, te zaklęte też robić. Zaklęte, nie wiem, czy to dobrze mówię. Przedtem ma atak speed, kurde. <laughs> Dobrze, dobrze, mi się podoba, mi się podoba. Poprzednie mapki mieliśmy po trzysta tysięcy zarobione. Dawaj skórkę, kochanie. Jest jak najbardziej potrzebna. No zobaczymy, czy on się zrespi cały. Chyba nie, bo one też się muszą regenerować, mi się wydaje. Nie, cały. Super. Takiego spota z nim znaleźć i, i tutaj miażdżysz, nie? Szkoda, że wilczek się nie respi cały, nie? <laughs> Idziemy sobie tę skrzyneczkę podnieść. Przeczuwam, że tu będą macy trochę wyższego tieru. Ale to, to, to momencik, no bo tutaj to też szybciej zbieramy, nie? Troszkę go dłużej bijemy, ale też szybciej zbieramy. Chociaż nie tak szybko. Nie, nie, nie będziemy tak robić. Tylko trzeci, tylko trzeci. Myśmy mieli dwa razy na bale. One się tak dosyć szybko respią. No i to się zbiera. Nie, czwartego nawet nie chytam. I on się teraz już powinien zrespić, ja już sobie biję kolejnego. To by było super, o Boże. Ale widziałem na tych filmach i te, te, te wyższe mapy, jak to, to jest, kurde, to się to, to się to po, po trzydzieści zeskładowane chyba na staku. Te drzewa i to wszystko, kurde, ja nie wiem. Czy ja, nie, nie wiem, nie wiem, czy ja ich pokonam, kurde. Też tutaj tym, o, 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 tak, chodźcie, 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 wszystkie po kolei, po kolei, po kolei. A jeszcze wilczek, wilczek jeszcze, jeszcze się wilczek stawiasz. Dobrze, no. Nie zbieramy. I zaraz będzie się niech tu zrespi kolejny i to będzie piękne. Kurde, dużo nie zostało, trzydzieści procent do wbicia. No i tego <laughs> to bardzo dużo. To potrwa, potrwa. Mamy to. Ja zatrzymuję na chwilę czas i lecę szybko zakupić ten topór. O, zbieractwo, włókno, skóra, ruda. Ja to muszę sprawdzić ogólnie. Nie, nie, o Boże, strasznie. Jeszcze sobie na skóry kupię od razu. Topór i skóry. Topór i skóry. Tak, i dziennik jeszcze. Na czwarty, na drewno. A na drewno się nazywa dziennik drwala. Ile mam siana? Sześć koła. Mm, to nie, dobra, nie kupujemy. <clears throat> Ale dobra, mamy czwarty poziom, pięknie. Wracamy, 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 wracamy. I drzewo możemy wyczepać czwarte. Zobaczymy, jak szybko to będzie robić. Niestety nie stać nas już, kurczę, na narzędzia lepsze, na czwarty. Na siekierę chociażby. No nie stać. Sześć koła mam tak, żebym nie kupił, ona tam kosztuje dosyć dużo. Tutaj nic nie tykam. Dobra, jestem z powrotem na mapie. Resumik leci czasu. Dokupiony został topór czwarty poziom i jeszcze sobie dokupiłem od razu ten, bo mam Dosyć niedługo. Więc mogę się też również skupić na, na drzewach czwartego. Zobaczymy, jak to będzie tam szybko bić. On mi tu używa już czwarty? Nie, jeszcze nie. Bij, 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 kurde kasztanowca, bij, kolego. Dawaj skóreczkę, dawaj, bo też zaraz poziomek skóreczki wzrośnie. Nie traćmy czasu. Ledwo w sumie zaczęliśmy, także. Nic nie sprzedawałem z ekwipunku, wszystko zostało tak jak było na tym powrocie. Ile tam już sobie mamy? sto siedemdziesiąt osiem ka, dobra. Na razie samo zbieractwo, samo, samo. Chodź tu, kolego. Bardzo fajnie, fajnie, szybko. Tak, ty tutaj też chodź. Co ja tu mam za skilla? Ogólnie skaczesz w kierunku wybranej postaci, usuwasz wszystkie efekty. A, to takie ucieczkę mam taką fajną, dobra. Chciałem sobie sprawdzić, upewnić się, bo <clears throat> no gram takimi lekkimi przerwami w tego Albionika. W sumie to, żeby teraz wbić jak najszybciej czwarty poziom innych tych, to bym się skupił na innych rzeczach, nie? Drzewek bym nie klepał. Na pewno skurowanko, bo to, to, to jest... Zaraz ma wpaść. Szybciej trochę? No i którego mi poziomu używa? Czy czwartego, czy... Mm. Dawaj skóreczkę, dawaj kolego. Widzę cię, widzę cię. To ładnie wygląda ten dodatek premium, kurde. I to dwa nawet. Pięknie. Ktoś zabija i nie podnosi, tak? Mm, mamy tropionko. Zrobimy sobie, zrobimy, oczywiście. Po drodze się, wiesz, znajdzie. On tu gdzieś będzie. O, w tamtą stronę sobie pójdziemy, no dobra. Ja sobie to biję od razu. Musimy iść tam dalej, gdzie więcej potworów jest, tych piesków więcej, wszystkiego, a nie tu w tym, kurde, przy teleporcie stoimy. Radosław, rusz dupę. No nie wierzę. To trzeba być bardzo złym człowiekiem, żeby takie coś robić. Ale fajnie, na kolejnej mapce już będę mógł sobie kupić te am, al, albiońskie? Albiońskie to się nazywa? Narzędzia? Czy jakoś takie? Nie wiem dokładnie. Myślę, że to to już wbiję spokojnie po dwóch godzinkach na skurowaniu. Zawsze mi się, kurde, ten mułek tak trochę wtrynżoli. Drażni człowieka. Nie wiem, czemu ja kupiłem aż cztery siekiery adepta. No ale dobra, może mi się przydadzą. A no mobek jakiś, weźmiemy sobie, weźmiemy. Pięknie, pięknie. Szkoda, że jakoś O E nie ma, ale ten też, też szybko padają, jak widzicie. Nie no, czuję, że z tym premium to będzie znacznie lepiej. pięćdziesiąt procent, kurde, nie? Drogą nie chodzi. Tędy nie przejdziemy, tu musimy sobie pójść. Jeszcze skurowania nie mam, także niedźwiedzie jeszcze się trzymajcie z daleka ode mnie. Ale jeszcze troszkę i was też będę zbierał, spokojnie. Patrz, kurde, ja tego nie mogę. Ej, mogę. Nie wiedziałem, że mogę. Rzadkie bale sosny. What the hell? Że muszę mieć specjalne jakieś narzędzia, żeby to zbierać. Ale jajca. Dobra, ej, jestem w szoku teraz, nie? Ale w, kurde ten, jak to się mówi. O, facepalm, kurde, nie wiem jak to <laughs> powiedzieć. Wpadka niezła, niezłą wpadkę teraz zaliczyłem. Nie, nie uda mi się go ubić. Jeszcze, jeszcze nie. Może bym stuna nie dostał, to jeszcze, ale... No patrzcie jeszcze mi ten, kurde. No co za... U, że tak brzydko powiem już na niego.
Będzie blokował skurczybyk cały czas. Dobra, uciekł. Zbieraj mi te rzadkie. Naprawdę nie wiedziałem, że mogę. Czyli czwarty wystarczy i można sobie już zbierać rzadkie i inne. Dobra. Fajnie, fajnie. Teraz poleci sianko. Te rzadkie dosyć drogie są. <laughs> No. To mi się podoba. Dzikuźnie teraz. Daj mi dobić sosnę, proszę cię grzecznie. Bądź grzecznym kolegą. Grzeczna dzidzia. Pięknie. No. Nie ma już, nie ma. A kurde, noga ścierpła. O fuck. Tararara, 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 tararara. I lecimy sobie dalej. I zbieramy, i zbieramy sobie, sobie. I lecimy sobie dalej. Wyglądam jak jest tower, nie? Wiem, ale fajnie się czuję w tej czapce. <laughs> Rzadka kopalnia jakaś, dobra. Nieważne, i tak muszę dogonić tego, tutaj jeszcze go dobić. Może coś dropnie fajnego panterka. Chyba to jest panterka, tak wygląda jak panterka. Panterko. Czy się nakręciłem z tym premium, wam powiem. Dawaj, kurde, złocisz. Coś tam mi dropa. Runa adepta? No dawaj, no. Ty chodź tu, kolega. A mogłem cię zahaczyć, widzisz? Nie zahaczyłem cię, przepraszam. Ale teraz się złapałem. Aj, wilczuś, wilczuś. Jeszcze kolegę twojego od razu obiorę. Dwóch nawet twoich kolegów muszę obrać, wiesz? Ktoś, ktoś, ktoś was tutaj, kurde, bije i zostawia. Ja nie wiem, co za menda tak robi, nie? O ty mi to w ogóle. Dziennik Albionu, mam coś do odebrania, odbierz. Odbierzmy sobie od razu, cyk, użyj. Expik podleciał, pięknie. Zbieraj to, zbieraj. Oj, guziec. <laughs> Taka dzika świnia z Afryki, wiecie jak jest, nie? <laughs> Dobre stare filmy. Nie ma co. Nie mam czasu na teleportka teraz, kochany. Czarodzieja mogę co najwyżej ubić, bo mi przeszkadza swoim wyglądem. Nie, no szczerze mówiąc do niego nie mam. Boże, ziomek se wygląda, nie? Dobra, sobie tutaj capniemy tą koleżankę, zanim, zanim sobie przejdziemy dalej. A kurwa, nie wychodź. Serio? <laughs> No kurczę. Tego nie będę mógł, no bo trzeba mieć adepta, nie? O, piaskowiec, dobrze, dawaj go, dawaj. On jest strasznie drogi. Mamy jeszcze premium, także plus... Jejku. To będzie... Tak, kurde, o drugiej... No, drugiej może nie, jeszcze nie. O pierwszej w nocy walę monsterka, nie? Zbieraj, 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 zbieraj. Ile zostało na skórę? No więc powolutku to idzie, powolutku. Jedz, kolega. Chodź, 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 podejdź, podejdź. Nie bądź taki cwaniak, na odległość. Paniaczek, nie? No. Ja ci dam, kurde, tutaj. Do dinozaurka fikać. Zaraz ci tu, kurde, łomot spuści. Nie zostawimy dwóch piesków, nie ma opcji. Gdzieś tutaj będzie pumeczka. Gdzieś ona się nam tu kitra. Wyskoczy pewnie z chowańca. Tam P V P. A tu jest panterka, o widzicie? Tam sobie podlecimy. Będziemy sobie zaraz za ten teren P V P.
Na żółtych i tak nic nie stracimy, jak padniemy, także to jest kij, nie ryzyko. No tak cię mam na targecie. Kurde, a zawsze muszę wpaść w to. Patrzcie, jakie to jest dziadostwo, ty. I leżysz. Co dropłaś? Co to jest? Rzadkie szczątki zwierząt. Łapeczkę. Dobrze, dziękuję ci. Idziemy sobie tam na ten teren P V P, co tam się znajduje. No tak tu nie ma... No zero wrogich graczy jest, także... Co, już nie? No, już się skończył. I to chwilowo takie P V P robią. No rozumiem, nie mogę. Ale te drzewa już powinienem móc. Tak. Ale tu nie widzę sensu w tym. To jest zbyt wysokie. Patrzymy sobie, ile to jest warte. Wiecie, ubijemy sobie go, ale, ale to wolę bardziej. Dokładnie, to wolę bardziej. To w wyjątku średnia skóra. Yo. Nie, klepaj, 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 nie przestawaj. Dziennik Albioniku. Pięknie. Który nam daje? Uuu, tysiąc X P K, pięknie. Tego nie możemy. Ale jaszczur fajny. Taskowiec, dawaj go, dawaj go. No już mamy sto siedemdziesiąt koła uzbierane w trzydzieści minut. To się mało... Przejdziemy sobie, kurde, na tą skrzynię. Na środku zostaniemy. Tam już fajna akcja była. Więcej tych potworów. Więcej tych wilków. A nie, kurczę, ja tu jeżdżę, szukam. W sumie tracę czas. Tym tutaj nie pogardzę. Hmm, tu mamy złotko jakieś. Ale te dwa niedźwiadki mnie tu przerażają. Tutaj gdzieś była specjalna ta balsosna. Znikła, znikła, była, na bank. Tu chyba była, obok tego lochu. Bardzo powoli to skurowanie idzie. No i ogólnie wszystkie poziomy idą bardzo wolno, nie? Szczerze mówiąc, nie wiem jak to sobie, nie wyobrażam sobie do tego ósmego tieru farmić sto dni. Dwa na raz zaatakowałem. Pięknie. Hmm, tego nie mogę, już muszę mieć siekierę znawcy. Ale bale cedru mogę. A bale cedru są piąte i... O, troszkę warte. Coś czuję, że mnie ChatGPT ładnie w ciula zrobił. <laughs> Idziemy tą skrzynkę podnieść. Jestem ciekaw, co w niej będzie. Ale myślę, że teraz, jak już gram z premium, to troszeczkę szybciej podnoszenie tych poziomów pójdzie, bo jednak cały czas grałem bez tego premium. Nie doszłem do daleko, bo kurde, tylko dofarmiłem do trzeciego poziomu tych narzędzi. Tak czy siak wydaje mi się, że będzie teraz znacznie łatwiej. Na pewno z tego powodu, że nie było łowienia, ta mapa będzie bardzo słaba. Bo to łowienie to jest naprawdę totalne. A tu na tej mapie nie ma tego łowienia i to będzie moim zdaniem dosyć słaby wynik. Nawet mimo premium. Mm, tu jest... O, chodź tu, chodź tu, chodź, kolego. Szybko podniosę. Ty jesteś tutaj bardzo mile widziany, my cię lubimy. Pukaliśmy się z kasy, kurde, to, to jest problematyczne. Problematiko. Znaczy na chwilę, no po tej mapce będziemy mieć. Myślę, że takie minimum te czterysta koła musimy zebrać, no przecież to było niemożliwe. Z premium jeszcze, nie? Dlaczego ten gościu mi to ukradł? Nie powinien tak robić w ogóle. Dobrze, mi się zrespiły jeszcze. Może jeszcze się zrespią. Jedziemy sobie tutaj. Tego dosyć dużo. Ja nie pogardzę, ja nie pogardzę. O kurde, się trzech naraz rzuciło. Dobrze jest. Dałem sobie radę. Myślałem, że będzie gorzej.
To teraz jakby mnie ktoś zgankował, to by było na skilka. Na skilka, Radosław? Może nawet na pół skilka. <laughs> trzysta dwadzieścia dwa tysiące i mamy godzinkę siedemnaście do końca. Czyli dwieście dwadzieścia trzy tysiące mamy w czterdzieści minut. Zobaczymy. Bez łowienia. A to łowienie daje takie siano. Czy ja znajdę w końcu tą skrzynię? Nie, nie, nie. To trzeba od razu wziąć, bo i zaraz typek przyjedzie, nie? Tego nie będzie. Jestem na, na pewniaczka jestem, nie? On tu ma obczajony już ten to miejsce. O. Tutaj gdzieś jest ta skrzynia. O, o, pięknie, patrzcie, no przecież to jest aż milutkie dla oczu. Voila. Sobie na szybko tą świnkę oskuruję, to się może zaraz zrespi. Takie respiki to ja rozumiem, nie? Zapamiętaj, że to jest tu, tu obok tej skrzyni. Ta skrzynia tutaj gdzieś jest skitrana, nie? Wow. A, dobra, czyli to ja myślałem, że to jest skrzynia, a to jest tu bank i można sobie przedmioty schować. Super. <clears throat> Nie podchodź, nie podchodź, maleńka. Nie mam czasu. Widzę cię. Widzę cię, maleńka. Od razu do ciebie podejdę. Pyk. I nie będę marnował też czasu. Ciśniemy z koksem, ciśniemy. To ja się martwię ekwipunkiem, bo mi się muł przepełnia. Tego było więcej. No już nie mam podwójnego topora, nie mam kontroli tłumu, ale i tak mu poradzę. O, pedego, skaczesz. Dźwigaj, dźwigaj, wariat, nie ma czasu. Elegancko. Mam jeszcze piaskowiec. Kolejny niebieskie, dzik. Na koniec można by było piaskowca na, naklepać. Mamy jakieś skały może? Nie, nie ma. Trzymać spota jakiegoś, nie mogę sobie tak jeździć. Nie teraz. Kolejny piaskowiec. Elegancko, elegancko. osiem minut, kochani, zostało. <clears throat> osiem minutek. Hornbeam Wood. Kompletne zero łowienia, nic. Dosłownie dupa zbita, jeżeli chodzi o łowienie. Zejdźmy na dół, zejdźmy na dół. Widzę tu dużo niebieskich. Jeszcze piaskowiec po drodze. <clears throat> Dawaj, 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 dawaj. Czas się kończy, czas się kończy. sześć minut. pięć minut zostało, kochani. Jedziesz, Radosław, jedziesz. Nie ma boli, nie ma boli. trzy minuty czterdzieści sekund. Zielony Albionu? Jeśli się uda zrobić pełną kasę, tego nikt nie wie. Zobaczymy. Trzy minutki, Radosław. Co tu na górze znajdziemy na Fajrant? Na pewno nie to, czego szukamy. Wróć, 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 wróć. Dwie minuty zostały, Radek, nie marnuj czasu. Nie marnuj czasu, nie marnuj czasu. Ten loch mi tu hałasuje. Dobrze, drwal adepta. To szybciej będzie bił. No nie, no tutaj kurde, czemu ja idę zaś w tą stronę? Skóry, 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 minuta, minuta piętnaście sekund. Jedziesz, jedziesz, jedziesz. Wariat, dajesz. Zapełniłeś osiemdziesiąt procent muła. Dwie godziny. Jeszcze tam kamyczek, dawaj. On, on drogi, on drogi. Kamyś, kamyś, kamyś. czterdzieści sekund, czterdzieści sekund. Lecisz, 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 lecisz. trzydzieści sekund, trzydzieści sekund, trzydzieści sekund. Nie, nie widzę go, nie widzę go, nie widzę go. Dawaj więcej, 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 dawaj. dwadzieścia sekund, dwadzieścia sekund, dwadzieścia sekund. dwadzieścia sekund.
Dimis, kurwa. Kochani, po dwóch godzinach na Hornbeam Wood udało nam się wyfarmić na premium z wszystkimi dziennikami pięćset pięćdziesiąt k srebra. pięćset pięćdziesiąt k srebra się udało wyfarmić. Widzicie, jak to wygląda. Tutaj całe eku wyrzucone. Ja tej mapy nie lubię. Nie ma tutaj ryb, nie lubię tej mapy i już więcej się na niej nie pojawię. No. Kolejny odcinek, następny piątek. Zapraszam was serdecznie i również dziękuję za oglądanie.